Witajcie, kochani. <clears throat> Dzisiaj wam pokażę Godzilla King of Monsters. Najlepsza zabawka na świecie. <clears throat> Zobaczcie, jakie jest piękne opakowanie. Z tej strony i z tej. I oczywiście z tyłu. Piękna paczka. Przejdźmy do otwierania. <clears throat> O, ho, ho, ho. Minutkę. Zobaczcie. Uff, proszę bardzo. Zobaczcie, jaki piękny płomień. Jaki detaliczny, niebieski, przezroczysty, ładny, dobry. Teraz przejdźmy do najlepszego, czyli Króla Potworów. O, jaki ładny. Zobaczcie. Jaki dobry. Jak się rusza. Jaki detaliczny. Pyszczek. Język. I skrzela. I szorstkie ciało z różnymi wypustkami. No, wymarzone to jest. Ogon ruszalny, lecz bardzo mocno. Nogi też ruszalne, troszkę wypadają czasami, ale to nic. Bardzo piękne, detaliczne. Zabawka. Piękna. Przepraszam, kochani, ale już muszę kończyć ten odcinek. To był najkrótszy odcinek, jaki nagrałem. Do widzenia.